Siemanko, ja jestem Ciastek i witam was w kolejnym już odcinku naszego Zagrajmy w Pokemon Radical Red, czyli bardzo trudnej gry Pokemon. Skończyliśmy, znaczy dokładnie zaczynamy w tym samym momencie, w którym skończyliśmy w poprzednim odcinku, czyli od słów Giovanniego, który nas wita i będziemy walczyć. A walka będzie, no nie wiem, z Mega Garchompem najprawdopodobniej, bo mówiłem w poprzednim odcinku, że sobie sprawdzę, ale uznałem, że nie będę sobie zabierał zabawy i będziemy walczyć tutaj troszeczkę na ślepo. Ale mam swoją drużynę taką, jaką miałem w poprzednim odcinku. No jak mówiłem, jak drużyna działa, to niech zostanie. No i zobaczymy, czym on tu zaczyna. Hippowdonem. Okej, no i Sandstream, czyli ten Mega Garchomp może mieć podwójnego speeda w piasku, więc my sobie zaczniemy od Stealth Rocków, tak czy siak. No tak, zapominam cały czas, że my Sturdy nie mamy, więc zostajemy one-shotowani. No i co my tu chcemy wypuścić? No myślę, że Messi może być dobrą opcją. Liquidation powinno zone-shotować, chociaż nie, no i on użył Stealth Rocków teraz. No to może być ciężko, skoro Messi nie one-shotuje tutaj. Okej, Garchomp, który... Pytanie, co on ma? Czy on jest mega faktycznie, czy ma Yache Berry? No dobra, spróbujemy Ice Punchem. I no, czyli jednak ma Yache Berry. Okej. Ale może uda nam się przeżyć plus 2 Swords Dance. Nie udało nam się. Niestety. Ale dobrze, my mamy jednak mimo wszystko swoją strategię na takich gagatków. Czyli używamy Tailwinda i miejmy nadzieję, że Leech Seed również zadziała. Tak, mamy Prankstera, no i tutaj poświęcamy Love mimo wszystko. I teraz myślę, że może wejść Franek, który powinien mimo wszystko outspeedować. I nie chciałem Brave Birda użyć, tylko chciałem użyć Close Combat. Chciałem użyć Close Combat. No i straciliśmy tyle życia niepotrzebnie, że masakra. Masakra. No i teraz padniemy przez to, bo fake out nas po prostu zabije. Dokładnie, czyli już pierwszego faila popełniliśmy, ale może Mienshao, który ma Wide Lens z High Jump Kickiem, da radę, no jednak nie dał rady, jest <laughs> dosyć papierowy. No i została nam tylko i wyłącznie Dory, która, no nie wiem, spróbujemy jednego Dragon Dance'a, może on będzie tym, co przeświadczy o tym, że uda nam się wygrać tą walkę.
Dobra, no i Aqua Tail, no i nie byliśmy szybsi oczywiście. No i tyle z pierwszego podejścia walki z Giovannim. Spróbujemy jeszcze raz tą drużyną, bo gdyby nie ten misklik, myślę, że mogłoby się udać. Ale jeśli będą jakieś inne problemy, to wtedy będziemy sobie kombinować w takim razie. Okej, i podejście drugie od tych samych słów, dokładnie z Giovannim. No i początek walki już wiemy, tutaj Sandstorm się zaczyna. Fajnie byłoby mieć na przykład Cloud9 jakiegoś Pokemona pokroju Golduck, ale no dobra, tutaj jesteśmy Nana, okej, czyli jednak no chciałem powiedzieć, że szansa jest, no ale nie udało się. No ja tu coś źle robię zdecydowanie w tej walce, ale no idę sobie pokminić w takim razie i no co, dwa podejścia już widzieliście. Jeżeli będzie inne podejście, to na pewno wam pokażę też drużynę przed tym, no i idę sobie popróbować z tym Giovannim powalczyć trochę. No zaczynamy odcinek od takiego kalectwa, no ale czasami nic na to człowiek nie poradzi. Okej, jeszcze w międzyczasie uznałem, że warto wrócić się do Move Maniaka, który będzie mógł nauczyć paru naszych Pokemonów jakichś starych, zapomnianych ruchów. Miejmy nadzieję, że nie za hard scale ani nic. No i taki mini challenge tu jest, że trzeba walczyć piątolevelowymi Pokemonami. Tak będzie wyglądać nasza drużyna na tą walkę. No i szybko sobie z nim zawalczymy. No 6 Pokemonów mamy tylko 3, no ale to nie jest żaden problem. A przy okazji walki odpowiemy sobie na pytania spod dwóch poprzednich odcinków, które nagrywałem mniej więcej w ciągu, ale nie zdążyłem odpowiedzieć w drugim odcinku na pytania z pierwszego. Więc pierwsze pytanie od użytkownika Wilczur33. Jaka jest moja ulubiona sala? Wydaje mi się, że ta od Byrona podoba mi się, ale także od Claya z generacji piątej. No podobają mi się po prostu motywy wind w Pokemonach szczególnie, chociaż w tej od Claya naprawdę miałem czasami problemy, żeby tam cokolwiek zrobić. To znaczy odnaleźć się dokładniej, bo no pamiętam, że tam się potrafiłem gubić naprawdę wiele razy. Okej, no tu sobie poświęcimy, nie będziemy chcieli nic switchować. Użytkownik Shixiktik7317, zawsze mam problem z twoim nickiem. Zapytał, jaka jest twoim zdaniem najlepsza regionalna wersja Pokemona. I nie wiem, czy można to podpiąć pod regionalną wersję. Wydaje mi się, że tak, ale Kleavor, czyli... O, no i tutaj szybki też one-shotcik. O, tutaj nie zoutspeedowaliśmy, okej. Ale to Anorith powinien już wyczyścić. Miejmy nadzieję. Tylko musimy przeżyć to Ice Punch, dokładnie przeżyliśmy. No i ostatni Pokémon Larvesta, dwa razy super efektywny, no i pokonany i tak oto mini challenge zrobiony. Okej, on chce tutoring, czyli my chcemy... Czegoś tu mógł nauczyć? Mach Puncha.
Mach Puncha chcemy sobie przywrócić. Nic ciekawego, ale może inne Pokemony sobie popatrzę jeszcze. Okej, tutaj też zobaczyłem, że będziemy mogli Rain Dance się nauczyć na Dory, jeśli będziemy tego potrzebowali oczywiście, nie będziemy mieli żadnego innego Rain Setupera, że tak powiem. No i użytkownik Primislavus zadał pytanie, w sumie to pytania. Jaki jest mój ulubiony kolor? Mój ulubiony kolor to jest kolor fioletowy, więc teraz jeszcze tylko szybko sobie poekspimy Pugille, żeby... I swoją drogą level cap podskoczył do 57, a był 56 wcześniej, więc też możemy sobie całą drużynę o jeden level wyżej podbić. I no na naszym tradycyjnym spocie będziemy sobie expić, czyli tutaj. Drugie pytanie od tego użytkownika, ja sobie tu jeszcze tylko szybko Lucky Egg dam na Pugille. Czy McDonald's, czy KFC? No myślę, że mimo wszystko KFC, chociaż ostatnio to jest taki wypalacz dupy trochę, pozwolę sobie powiedzieć. I no ciężko. Ciężko naprawdę. Czasami. Idę sobie expić w takim razie, jeszcze będę wam odpowiadał tylko na pytanka. Popatrzycie sobie chwilę na expienie. Ale w McDonaldzie też lubię zjeść. To nie jest tak, że jedynie do jednego miejsca się przywiązuję, powiedzmy. Tylko w różnych lubię sobie zjeść. I tu, i tu, chociaż najbardziej z tych takich fast foodowych, nazwijmy to, to Northfish lubię. Jeśli nie jedliście kiedykolwiek Northfishu, to polecam, nie jest to żadna płatna reklama, a szkoda. Czy pokażesz psa na odcinku? To jest trzecie pytanie od tego użytkownika. No i pokazywałem już psa na odcinku. Bodajże 3 odcinki temu pokazywałem psa, ale dla dobra waszego pokażę jeszcze raz. Tutaj będzie wam się pewnie wyświetlał mój pies. I w drugim odcinku Primislavus zadał również pytania. Dwa dokładnie. Pierwsze, czy potrafię żonglować? Tak szczerze próbowałem się nauczyć, ale wyszło mi to... No, moja koordynacja ręka-ręka nie jest najlepsza na świecie, więc ciężarowo to było, że tak pozwolę sobie powiedzieć. No i no próbowałem, próbowałem, ale no nie udało mi się, nie udało mi się. I jak wyglądałby Pokemon w całości stworzony przez ciebie? Proszę o szczegółowe informacje. Ja kiedyś, powiem wam szczerze, że jak grałem w Lola jeszcze, to myślałem sobie, jakby wyglądała postać w LoLu moja, która mogłaby też być Pokemonem. I wymyśliłem sobie taką kombinację, pewnie teraz też się będą na ekranie wyświetlać, bo nie każdy pewnie grał w Lola. Sejuani i Nidalee to będzie taki Pokemon, który mógł zmieniać formy pomiędzy Pumą, która była szybką formą i atakującą, a taką Sejuani, czyli świnią, która będzie po prostu tankowata i miała dużo HP.
No coś takiego jak Aegislash ma i Pokemon ten byłby wtedy typu lodowo-trawiastego, bo wiadomo, że Sejuani jest królową tam z lodowej krainy, a Nidalee jest no pumą z dżungli. Więc tak by to wyglądało, jeżeli chodzi o typing. Generacja, nie wiem, czy jest tu uwzględniana, jeśli chodzi o to pytanie, czy w jakiej on się ma generacji znajdować. Messi jest szczęśliwy, superowo. To byłoby ciekawe. To byłoby ciekawe, ale podziękujemy na razie za to. Może jeżeli będziemy musieli sięgnąć po to, to w akcie desperacji tego użyjemy. I czy coś jeszcze o tym Pokemonie? No nie wiem tak szczerze, czy może umiejętność jaka by była, to właśnie taka, że może switchować formy w zależności od tego, jakiego ruchu użyje. Załóżmy, byłaby baza ruchów. Przykładowo, nie mówię, że tych ruchów byś ten Pokemon uczył, ale Soft Boil na przykład, albo Recover, które są, albo Acid Armor, takie wiecie, ruchy defensywne powiedzmy. O, no i Love też dobija 57 poziom. No dobra, no to Pugilla sobie musi w takim razie radzić tutaj z expieniem. Miejmy nadzieję, że sobie da radę. No ale szybsza to na pewno nie jest i to będzie... To może być ból, który... No chociaż po też nie outspeedował nikogo. Było też pytanie... Okej, Dory szczęśliwa, ale nie wiem dlaczego, skoro jej nie było. Czy nagram jeszcze Nuzlocka? Pytanie od użytkownika Prezes00, kozacki nick. No najprawdopodobniej będzie Nuzlocke. No i oczywiście musiał nas sparaliżować. Pewnie będzie Nuzlocke jeszcze, tylko troszeczkę, no teraz zaczęliśmy sobie tą serię, jeszcze ciekawostki w międzyczasie gdzieś tam nagrywam, gdzieś jeszcze mangę nagrywam w międzyczasie, więc też to troszeczkę czasu odbiera. No i dwie osoby też napisały w komentarzu, bo zapytałem w poprzednim odcinku, co robimy z Pokemonami, czy bierzemy Laprasa, czy Trico i kogo kupujemy w Game Cornerze. I postanowiliście, że bierzemy Trico i kupujemy Belduma. Tak jak też powiedziałem, żeby było. Dokładnie dwie osoby napisały, może to niedużo, ale zawsze coś. Więc w sumie może kupię sobie już tego Belduma. Nie, wiecie co, nie weźmiemy sobie Shiny, najwyżej potem się wrócimy po Shiny, czyli Beldum jest tym naszym Pokemonem, no i także Sceptile'a będziemy mogli mega ewoluować i Belduma sobie weźmiemy, no i też mnie czeka w takim razie solidne ekspienie, więc no ma 30 poziom przynajmniej, więc nie ma tragedii, ale no co, no w takim razie to ja wyruszam na ekspienie i widzimy się przy walce z Giovannim, no i miejmy nadzieję, że Beldum i Pugilla jakoś pomogą z tym. Okej, podejście czwarte do Giovanniego, zobaczymy, na ilu to się zakończy, ale no kurczę, już jestem tak poddenerwowany, że naprawdę męczymy się mocno w tej serii z wieloma rzeczami. No i tutaj Messi, Liquidation, no super jakby to Liquidation mimo wszystko dało radę skrytować. Co my tu chcemy zrobić? Chyba Metagrossa wystawić mimo wszystko. No i super. Kangaskhan zone-shotowany, czyli Metagross to był bardzo dobry wybór. No i my tutaj raczej dostaniemy Earthquake'iem i nie będzie czego zbierać z nas. Ale to dobrze, bo Messi teraz może wejść i użyć nie Liquidation, tylko Ice Punch. I zadać spore obrażenia. No Earthquake wiadomo nas zone-shotował. No i teraz Love Tailwind. Dokładnie. I no co, Moonblast, żeby zadać jakiekolwiek obrażenia. Franek i Close Combat. Dokładnie, Franek i Brave Bird. I Franek i Brave Bird. No i udało nam się. Udało nam się pokonać Giovanniego, czyli Metagross był tak naprawdę tą odpowiedzią. I pokonaliśmy go. Jezus, naprawdę czwarte podejście, ale to expienie było najcięższe tak naprawdę, więc ja szybko zapis gierki i lecimy dalej z fabułą. Okej, no i teraz możemy sobie pogadać i dostać Master Balla dokładnie, który na pewno będzie przydatny. Ja również dziękuję, że mogłem pomóc. No jak widzicie, nasza drużyna jest bardzo, bardzo obita, ale uratowaliśmy teraz całe Saffron, więc możemy sobie iść poodbierać parę rzeczy, które przede wszystkim chciałem, czyli tutaj jeżeli przed wejściem do gyma dostaniemy Mega Ring, dzięki któremu będziemy mogli mega ewoluować nasze Pokemony i przede wszystkim będziemy mogli wejść do tego nieszczęsnego domku, nie do tego, który wcześniej był zablokowany, i pokonać tego chłopczyka. No i będziemy z nim walczyć, czyli trzeba by mu powiedzieć po prostu, że nie lubimy. Czy on nie będzie mega ewoluował przypadkiem? Z tego co widzę to nie, no ale trudno, my sobie go pokonamy w takim razie. Pelipper. Okej, to Rock Slide, no nie zadziała. Okej, czyli my tutaj mamy walkę jeszcze w takim razie. Surf nas one-shotował. Ani trochę. Okej, czyli przegraliśmy przeciwko dziecku. Więc no co, no trzeba go pokonać, żeby dostać itemek dla Mega Swamperta, więc szybka podmianka drużyny i widzimy się zaraz. Dużo cięć, ale dużo też walki dzisiaj, ciężkiej w dodatku walki w odcinku. Okej, i kolejne podejście sobie tutaj zrobimy. Przez przypadek kliknąłem, że lubię Mudkipa, ale nie lubimy. <laughs> Więc swoją drogą jego sprite tak śmiesznie ucięty. No i mamy w końcu Mega, Mega Sceptile'a, więc na pewno chcemy to wykorzystać, żeby... Okej, Rindo Berry, ale on i tak powinien paść na hita, dokładnie. No kryt, czyli kryt może zrobił różnicę. No i Scizor teraz.
Którego troszeczkę się boimy. Trochę się boimy, nie powiem, że nie. Czego on pewnie jakiegoś robaczego ataku użyje, więc zmienimy sobie na Franka, zintimidatujemy przy okazji. I co tu będzie? Tu będzie Mega Swampert, ale on nie ma deszczu, więc powinniśmy być szybsi i zadać horrendalne obrażenia. No i dostaniemy Ice Punchem, no mówi się trudno, ale okej, no i zeswitchował. My sobie też zeswitchujemy w takim razie na Dory. I on też pewnie użyje U-turna. I Seaking. Okej, nie wiem, co on może mieć. Może mieć Thunderbolta, tak szczerze, tego się obawiam. Fishious Rend. Horrendalne obrażenia zadało, naprawdę. I no co? Czy Simba nie jest wolniejszy przypadkiem? Chwila. No Simba jest wolniejszy, czyli Seaking mimo wszystko będzie szybszy od nas. Więc my sobie nastawimy Tailwinda i Moonblast. Okej, nie zadziałało. <laughs> No dobrze, no. Nie ma żadnego problemu. Możemy Earthquake użyć. Jeszcze raz Earthquake użyć. I teraz Pelipper. No i to jest coś, czego się obawiałem, że on wejdzie. Dobra, Zing Zap. Zing Zap. Okej, czyli nie pomogło. No i kurde, tutaj kolejne ciężary. Naprawdę. Dobra, użyjemy Myślałem, że Leaf Blade da radę, ale nie dał rady. Ale da się tą walkę wygrać tą drużyną. Ja w to wierzę, więc widzimy się w takim razie przy zwycięskim podejściu już. Dużo cięcia dzisiaj, jak już mówiłem, ale no czasami trzeba.
3 hours later.
I chyba na razie zrezygnuję z tego dzieciaka i pójdziemy walczyć z Sabriną w gymie. I zapomniałbym jeszcze, że na TikToku również użytkownik FunTimeLisek zadał pytania. Mianowicie, jaki jest według ciebie najsłabszy Pokemon i dlaczego? Za każdym razem, kiedy temat najsłabszego Pokemona jest poruszany, to mówię o tym, że moim zdaniem najsłabszym Pokemonem jest Ledian. Jest to po prostu też przy okazji mój najbardziej znienawidzony Pokemon. I czy jest szansa, że pojawi się kiedyś seria z Pokemon Fire Red zwykłego? No myślę, że tak. Myślę, że będziemy sobie próbować przechodzić wszystkie gierki, jakkolwiek. Może to nawet będzie Nuzlocke, żeby troszeczkę urozmaicić tą grę. Chociaż nie wiem, czy będę się chciał znowu tak szybko porywać. No nie wiem, no może ten 59 level cokolwiek da, jeśli chodzi o walkę z tym bachorem, bo naprawdę no ciężko jest. Ciężko jest, nie sądziłem, że będzie aż tak. Ale spoko, my sobie tu na razie szukamy wszystkich trenerów do walki. No i Bronzong.
Też bardzo ciężki Pokemon do walki. No i więcej pytań z tego, co widzę, nie ma, więc 59 level wbijemy i spróbujemy sobie jeszcze raz zawalczyć. Jeśli się nie uda, no to trudno. To będziemy już walczyć z Sabriną do końca naszego życia. Jak wszystkie odcinki inne są chaotyczne, tak ten jest bardzo chaotyczny. I no po prostu staramy się udźwignąć ciężary, których no po ludzku możemy nie dać rady. A co my tu jeszcze mamy w boksie swoją drogą, co mogłoby nam pomóc w tej walce? No i tak, no postanowiłem, że wyekspię sobie tego Wormsa. Jestem tutaj w trakcie szybkiego ekspienia. Simba jeszcze dobił 59 poziom. Jak słyszycie chrapanie mojego psa w tle, to oczywiście jak zwykle przepraszam, ale no niestety na niektóre rzeczy nic człowiek nie poradzi.
One eternity later.
Okej, mega ewolucja, no i Bullet Seed. I co? Szybko atakujemy, no powinniśmy go tutaj bez problemu dokładnie stushotować. Ten kryt myślę, że nawet nie był potrzebny. On będzie chciał użyć U-turna raczej, więc my sobie zmienimy na Love możemy, ona i tak jest, powiedzmy, że do poświęcenia, więc tutaj używamy sobie Tailwinda i teraz używamy Fire Lasha, żeby zone-shotować dokładnie Swampert i to będzie mega Swampert. Więc no co, no czy my chcemy, bo on użyje Earthquake'a raczej, więc myślę, że Dory będzie mimo wszystko dobrą zmianą, żeby tak czy siak zbić mu, żeby go zintimidatować, żeby nas nie zone-shotował. No i nawet go nie pokonamy, ale trudno. Pelipper ma pół HP, no i nie ma Stealth Rocków przede wszystkim. Więc Zingzap tutaj one-shotuje. Proszę Państwa, czy to jest wiekopomna chwila, gdzie nam się uda pokonać? Zobaczymy. Sucker Punch. Okej, to nas nie boli jakkolwiek. No i wchodzi Worms, mój pies się myje tam w tle, ale okej. Okej, nie chciałem X-Scissor użyć. Nie ma problemu. Brave Bird. I Brave Bird. O nie. Czy my będziemy szybsi? Nie będziemy szybsi. Będziemy szybsi. Będziemy szybsi, proszę Państwa, i udało nam się go pokonać. I smutną buźkę dał na koniec.
I jeszcze XD napisał. I dostaliśmy Mudkipa. Dostaliśmy Mudkipa, z tego co widziałem. A my już mamy. Czy on będzie trzymał Megastone po prostu? I będziemy sobie mogli go wziąć? Trzeba wyleczyć drużynę i zobaczyć. Okej, już wiem, co trzeba zrobić. Po prostu jestem głuptaskiem i nie wziąłem Swamperta ze sobą, którego musimy wziąć, żeby mógł zobaczyć, że mamy go faktycznie. Mamy Swamperta. Jezus, on jest dosyć mocno cringe'owy, no ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. Okej, czyli ja mam pewien plan na tą walkę. Sceptile'a myślę, że zostawimy na razie na pierwszą walkę z Sabriną. <clears throat> Kogo możemy wziąć? Możemy wziąć Metagrossa ze sobą. Wszystkie mroczne Pokemony byłyby dobre tak naprawdę, których mamy sporo. Mamy Boba, mamy Hermionę, również Samara byłaby ok. Ale na razie sobie spróbujemy tak, jak mamy, naszą klasyczną, że tak powiem, drużyną. Więc będziemy chcieli na pewno mieć Rain Dance'a na Dory i ona może się nauczyć tego Rain Dance'a, więc no sorry Dory, ale będziesz naszym, że tak pozwolę sobie powiedzieć, setuperem. No i co? No i próbujemy do Sabriny w takim razie. Okej, coś się tu takiego dziwnego zrobiło, że nam tak kamerę na dół pokazało. Dziwne. Nie powiem, że nie, no ale dobra, my sobie w takim razie Dory wystawimy jako naszego pierwszego Pokemona. No i szybki jeszcze save. No i podejście pierwsze, żeby zobaczyć, co Sabrina tam w ogóle. Aha, to jest double walka. Okej. Czyli mój znienawidzony format, no ale dobrze, w takim razie sobie tak ustawimy. Okej, to jest double walka, to tego się totalnie nie spodziewałem. Masakra może być. Psychic Surge. I Special Defense rośnie, no i my sobie nastawiamy Rain Dance. I tam jest Psychic Normal i Psychic Fairy Type. Więc my sobie na pewno użyjemy tego i użyjemy Earthquake'a. Powinniśmy być teraz szybsi i dokładnie zadać mocarne obrażenia. Jakiś Expanding Force, które zadaje. Ojoj, no i Trick Room. Czyli wiemy, żeby na tej Hatterene się skupiać w razie czego. Okej, czyli teraz będą na pewno szybsze. Okej, czyli to nie jest taktyka, na pewno ja już mogę sobie pozwolić zrestartować, bo wiem, że nie wygramy tego. Czyli tą Hatterene najpierw trzeba pokonać, żeby ona Trick Rooma nie nastawiła.
Okej, no i taka testowa próba, nazwijmy to. Nie zmieniłem nic w naszej drużynie, ale nauczyłem Wormsa Knock-Offa i pomyślałem, że super będzie zone-shotować najpierw jednego Pokemona po lewej i Metagross wydaje mi się, że powinien zone-shotować tego Pokemona po prawej Meteor Mashem. Miejmy nadzieję. Ok, Worms zone-shotował, super. I Meteor Mash również one-shotuje i mamy jeszcze wzrost ataku, czyli jest naprawdę świetnie. Ok, i Porygon 2, no i Flash Fire, Clear Body. To nie jest żaden problem. Myślę, że tu możemy sobie również Knock-Offa użyć, a tu możemy użyć Meteor Masha. Żeby, o, Eviolite wyleciał, super, <laughs> już nie będzie taki tankowny. No i kolejny wzrost ataku. Kolejny wzrost ataku na Metagrossie. Naprawdę wow. Super. I Crawdaunt. Okej, on pewnie będzie chciał nas jakimś wodnym atakiem potraktować, dlatego my sobie zmienimy na Dory. A tutaj użyjemy Hammer Arm, może, żeby zadać temu Porygonowi, no i go nawet zone-shotować. Dwa wzrosty ataku, no robią swoje. Oj, no i Crawdaunt nas porobił. Teraz Ursaluna powinna być, która będzie protektować pewnie w pierwszej turze. Dlatego my sobie użyjemy najpierw Rain Dance'a, a tutaj użyjemy Close Combat. Dokładnie. I Crawdaunt praktycznie zone-shotowany. My używamy Rain Dance'a, żeby mieć na pewno mieć Pokemona ze sobą. No i tutaj Ursalunę myślę, że możemy zaatakować, a tutaj zuturnujemy. I Ursaluna pewnie będzie chciała zaatakować Franka, który był dosyć low. Ale my sobie w takim razie wystawimy, a może być Worms, myślę, że może tak być. No i Aqua Tail Ursalunę praktycznie zone-shotował, ona jednak się skupiła na Dory. No i ogień powinien już ją dopalić. No i wygraliśmy z Sabriną. Bardzo łatwa walka mimo wszystko. Jak się zmieniłem tylko ustawienie dwóch początkowych Pokemonów, no i dostaliśmy TM116 Trick Room. Okej, czyli jeżeli pokażemy Gardevoir, to dostaniemy jej Megastone'a. No i co? No i tyle w dzisiejszym odcinku w takim razie. Było dużo resetowania, dużo myślenia, dużo ekspienia, dużo walk, ale tak wygląda nasza drużyna, która pokonała Sabrinę, gdzie się knock-offa nauczyłem. Tutaj w tym domku się odblokował nam po tym, jak wyszedł sobie Zespół R z miasta. No i tutaj, jak widzicie, jest całkiem sporo ruchów, które na pewno będziemy chcieli uczyć jakichś naszych Pokemonów. Jest Foul Play, na przykład Ice Spear, Power Gem, Leaf Blade, jeśli byśmy chcieli, ale nie potrzebujemy. Mystical Fire, Zen Headbutt i tak dalej, i tak dalej. Więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, dziękuję za wszystkie lajki, komentarze i subskrypcje, jeśli zostawicie z góry naprawdę. No i co? Ja byłem Ciastek, wy byliście wy, to było Radical Red i słyszymy się w następnym odcinku. Do usłyszenia, cześć Wam.